Dzień dobry. Gdzie jedziemy? Gdzie? Na Batizado Troca de Cordas, tak?
Jakie?
Troca de Cordas, czyli zmiana stopni.
Jakie? A, to ja rozumiem.
No właśnie. Ponieważ zaczęliśmy trenować wspólnie co? Capoeira.
Capoeira.
Capoeira. Tak jest. Ja trenowałem, jak miałem 14 lat, zacząłem, trenowałem z 5 lat, 6 może. A teraz razem z Lilianką ja wróciłem, Lilianka zaczęła i jej się bardzo capoeira spodobała, tak? I jedziemy na pierwsze zdawanie stopni Lilianki, czyli Lila dostanie swój pierwszy stopień, pierwszy korda, sznur, strój będzie miała, będzie już teraz. <clears throat> Zobaczymy, jakie apelidu dostaniesz od trenera. A co ty chcesz? No to trener ci wybierze. <laughs> A może lobować u trenera jakie chcesz, ale to nie wiem, czy tak będzie. No, bo każdy dostaje na...
Daj mi whisky'ka.
Bo wszyscy zawodnicy, uczniowie, którzy trenują, dostają potem swoje przezwisko, apelidu po portugalsku, tak? Ja miałem Namoradu. Zobaczymy, jakie dostanie Lila. Czas pokaże. Dzisiaj Lila pierwsza zobaczy takie duże warsztaty, gdzie będzie dużo instruktorów, zobaczy, jak szaleją, jak salta robią.
Jej. A ostatnio na koniu też były duże i fajne.
Co? Co było ostatnio?
U Zuli też duże i fajne.
<clears throat> No tak, ja mówię o capoeirze, o takich treningowych warsztatach.
A, ale tam były treningi jazdy na konno.
No. No tak, warsztaty mogą być i konne, i różne, różnorakie, tak?
Konne są.
No właśnie. Kiedy dzieci teraz mądre.
No, dorośli też.
<laughs> Różnie bywa. <coughs> O, ja nadal kaszlę. Dobra, a wczoraj byliśmy na gali. Lila była pierwszy raz na gali sportu walki takiej zawodowej.
Co to było?
No i jak ci się podoba gala? Tak jest, pooglądała Lila na żywo, jak się po mordach leją.
Fajnie było.
Fajnie, bo nie, no, gale są fajne. Lila lubi oglądać wojowników. Sama jest wojowniczką, piona. Dobra, jedziemy sobie dalej, bezpiecznie, a za chwilę zobaczycie, jak wyglądają warsztaty. Pa, pa. Jest trener, jest trener. Tak jest. Witam po latach trenera, pewnie nie pamiętam, nie, bo ja byłem dużo młodszy, ale skończyłem 13 lat temu, a wróciłem z córą miesiąc temu do treningu po 13 latach i jest świetnie. Tylko ciężko, <laughs> nie ta waga już, ale super. Córa się wkręciła mega i przyjechali dzisiaj na Batizado, żeby sobie pierwszy stopień zrobiła i chłopaki mi dali mój stopień z powrotem i jestem w szoku, jest mi niezmiernie miło. Nie sądziłem, że mi dadzą, ale super, mega, kurde. Fajnie jest wrócić. Jeszcze po tylu latach. Wy się nic nie starzejecie, kurde, ja się czuję, że się starzę. <laughs> Instruktorzy jacy byli młodzi, tacy są, kurde.
No to chyba tak, naprawdę. Ja tak patrzę, kurde, ja mówię, o co tu chodzi, nie? Kurde, śmigają wszyscy cały czas. Nie no, super, naprawdę. I atmosfera nadal super, także mega. Idę sobie córę nagrać. Trening z Mestri. Pretu, mogę?
Tak, tylko będzie kawałek miejsca, śmiało. Lecimy, chodź, tam już macie miejsce, tam jest pusty. Tam na końcu też rząd jest pusty, można już tam zacząć na końcu. No dokładnie, dawaj, dawaj, dawaj.
Muszę zrobić córce pamiątkę, bo ja nie mam tych pamiątek, jak ja zaczynałem. I kurde, teraz wiem, że trzeba się uczyć na błędach. No naprawdę. Głodomorek po pierwszym treningu jak było? Super, z mistrzem miała, tak? Z Mestri Nej. O, a tu też się głodomorki objadają. Udają, że ich nie widać, ale ich widać. <laughs> No. I czekamy na drugi trening, ja też przeżyłem jakoś. Spokojnie, to ci wytniemy. <laughs> Dobrze. Zaszu i obchodzi tu, dobra. No właśnie czekam, aż skończycie. <laughs> Dobra, to zmiana. Nagraj, będę miał pamiątkę.
O, pokaż mi, jak się... To się nagrywa już, czy nie?
Tak. Robimy. I się przeszło, tak? I bez, po prostu tak, to ja mogę zrobić. I teraz tu, tu, na morale. Dobra, tylko ja schodzę, co? I nie, dobra.
Vem, sou birimbau. Na roda de capoeira toco bem timbal. Eu sou a gogô e toco samba chachado junto com bongô. Eu venho de Havana e chamo Conga.
De Jimbê minha de China, que vem de Calcutá. O som do ebó é que lhe fascina, pois eu sou sua maraca que faz você dançar. Vem, sou birimbau, na roda de capoeira toco bem timbal. Eu sou a gogô e toco samba xaxado junto com bongô. Eu venho de Havana e chamo o Conga, de Jimbê minha de China, que vem de Calcutá. O som do ebó é que lhe fascina, pois eu sou sua maraca que faz você dançar. Vem, sou birimbau, na roda de capoeira toco bem timbal. Eu sou a gogô e toco samba xaxado junto com bongô. Eu venho de Havana e chamo o Conga, de Jimbê minha de China, que vem de Calcutá. O som do ebó é que lhe fascina, pois eu sou sua maraca que faz você dançar. Eu vim aqui pra ver o som do xaxará, Bolu, Obaluaê, minha mãe Iemanjá. Eu vim aqui pra ver o som do xaxará, Bolu, Obaluaê, minha mãe Iemanjá.
Nie, właśnie nie wiem, gdzie ona jest. Siedzi.
Eu vim aqui pra ver o som do xaxará, Bolu, Obaluaê, minha mãe Eu vim aqui pra ver o som do xaxarambolu, obaluaê, minha mãe Iemanjá. Eu vim aqui pra ver o som do xaxarambolu, obaluaê, minha mãe Iemanjá.
Oh, sim, sim, sim. Oh, não, não, não. Oh, sim, sim, sim. Oh, não, não, não. Oh, não, não, não. Oh, sim, sim, sim. Essa cobra limão, essa cobra limão, veneno da cobra, essa cobra malva, essa cobra limão, esse veneno da cobra, olha o bote da cobra, essa cobra limão, essa cobra mordeu, essa cobra malva, essa cobra limão, essa cobra limão, essa cobra mordeu, pelo veneno da cobra, ela é jaracucu, ela é cobra coral, ela não morde da cobra, essa cobra limão, essa cobra limão, essa cobra limão, essa cobra mordeu, essa cobra limão. Oh, sim, sim, sim. Oh, não, não, não. Oh, sim, sim, sim. Oh, não, não, não. Oh.
Oi, não, não, não. Oi, sim, sim, sim. Essa cobra limão, essa cobra limão, esse veneno da cobra, essa cobra malva, essa cobra limão, esse veneno da cobra, olha o bote da cobra, essa cobra limão, essa cobra morder, essa cobra malva, essa cobra limão, essa cobra limão, essa cobra morder, veio o veneno da cobra.
Brawo, Lila. Lila, piona!
Ele cobra toura, ele o bote da cobra, essa cobra limão, essa cobra limão, essa cobra limão, essa cobra mordeu, essa cobra limão.